Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w 12 dniu naszych zdrapmasów. Jesteśmy już na półmetku, także bardzo szybko ten czas mija. No i cóż, mamy dzisiaj kopertę z numerem 12, nasze kalendarze oczywiście. Do tego przejdziemy oczywiście za chwileczkę. Najpierw sobie otworzymy nasze kalendarze świąteczne. Zaczynamy od kalendarza od Milki. Tutaj mamy dwunastkę na dole. Zobaczmy, co tutaj dzisiaj mamy. O, i mamy taki samochodzik czekoladowy, także super. Jeżeli dzisiaj również okażą się zdrapki takie troszeczkę nieszczęśliwe, no to mamy coś na osłodę. Teraz przechodzimy do kalendarza, do tej choinki naszej. Szukamy dwunastkę i mamy tutaj, zobaczmy, co tutaj się kryje. I mamy Twixa. Super, taki mini Twix. Także super słodycz. Teraz zobaczmy, co kryje się w naszym kalendarzu ze świeczkami. Podejrzewam, że ten sam zapach co ostatnio. No i mamy w dalszym ciągu zieloną świeczuszkę o zapachu takim leśnym. Także kolejna świeczka do kolekcji. I teraz przechodzimy do, myślę, najciekawszego kalendarza z kosmetykami, gdyż tutaj takie nawet fajne rzeczy się trafiają. Także zobaczmy, co teraz mamy w dwunastce. Dwunastkę mamy tutaj na dole, tylko nie wiem, gdzie tutaj ją złapać. O, tutaj. Też duży produkt. Wow! Mamy taki duży kremik do rąk. 50 ml, także super. Jak najbardziej w takim okresie zimowym się taki kremik nam przyda, także super. Także muszę powiedzieć, że naprawdę fajne, fajne rzeczy tutaj możemy znaleźć w tym kalendarzu. No i cóż, teraz przejdziemy sobie do naszych zdrapeczek. Mamy dwunastkę. Zaczniemy może tak jak standardowo od kalendarzy. Świąteczne odliczanie idzie na pierwszy strzał. Także zobaczmy, co kryje dzień 12.
Aj, no w dalszym ciągu prezentu nie widać. Tutaj mamy świecę za 200 zł, także niestety puściutko, ale jeszcze mamy troszeczkę tych dni, także wszystko możliwe. Teraz zobaczmy, co tutaj się kryje w kalendarzu belgijskim. Szukamy dwunastki i dwunastkę mamy o tutaj. Także zobaczmy. I mamy tutaj Mikołaja. Także od razu sobie zaznaczymy. I mamy już trzeciego Mikołaja. Tutaj gramy o 5000 euro, także zobaczymy na końcu, może się uda coś utworzyć. Teraz przechodzimy do naszej koperty. Koperta niespodzianka. Zobaczmy, co tutaj się kryje. O, i mamy nawet fajne zdrapeczki. Ja już nie pamiętam, co włożyłem w te koperty. Ale teraz widzę, że mamy tak super siódemkę za 2 złote, lotka za złotówkę i mamy 500 tysięcy w banku za 10 zł. A jeśli chodzi o zdrapki belgijskie, to mamy naszą szczęśliwą gwiazdę plus 20 razy kasa. Także mamy tutaj zdrapki za 5 euro i za 13 zł. Także zaczniemy może od tych naszych polskich zdrapeczek. Mamy tutaj lotka i lecimy. Przypominam oczywiście o konkursie na moim kanale. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, o co chodzi, to zapraszam do odcinka konkursowego. Link znajdziecie w opisie pod filmikiem. Stworzyłem również playlistę ze wszystkimi odcinkami tych zdrapmasów, także jeżeli ktoś pominął jakiś odcinek, to zawsze może do tego odcinka wrócić. Także bardzo serdecznie Was zapraszam. Tutaj w lotku szukamy oczywiście słonika. Mamy tak ślimaka na początek. O, i mamy wygraną, także super. Muszę chyba zmienić drapak, bo coś mi się ślizga ten drapak. Także zmienię na tą koniczynkę. Mamy słonika, także mamy już pierwszą wygraną. Następnie mamy motylka i wiewiórkę, także zobaczmy, co tutaj się kryje. I mamy zwrocik, ale bardzo fajnie, że po prostu coś tutaj się udało wygrać. Także już będziecie mieć co zapisywać, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Teraz przechodzimy do zdrapki Super 7. Tutaj oczywiście szukamy siódemek. Mamy tak dziewiątkę.
Dwójeczkę, szóstkę, ósemkę, czwórkę, piątkę i trójkę. Także niestety ta zdrapeczka przegrana. Zobaczmy jeszcze literki, literki różne. Także super siódemka niestety tutaj nam dzisiaj wygranej nie przyniosła. Teraz przechodzimy do ostatniej zdrapki polskiej. Mamy tutaj 500 tysięcy w banku. I cóż, zaczynamy. Tutaj oczywiście mamy nasze wygrywające liczby. Ponadto szukamy symbolu złota bądź banku. Jeżeli znajdziemy bank, to wygrywamy dwukrotność. Nasze wygrywające liczby to 33, 8, 12, 22 i 6. Także takich liczb szukamy. A mamy 29, 11 tuż obok, 23 również obok, 36 i 21 również obok. Dobrze, szukamy dalej. W kolejnym rządku mamy 25, 32 również obok, 35, 38 i 6. Mamy wygraną, ale super. Po prostu już taki byłem zrezygnowany, bo myślałem, że będzie pustak. No ale coś tutaj się trafi, także super. Mamy w kolejnym rządku trójeczkę, 24, jedynkę, 30, szesnastkę i został nam ostatni rządek. Zobaczmy, może jeszcze coś uda nam się tutaj zsumować. Mamy tak dziewiątkę, trzynastkę tuż obok, 26, siódemka i 34. Także mamy jedną wygraną. Tutaj Was troszeczkę przybliżę. Także w końcu mamy tutaj po stronie polskiej jakieś wygrane, bo ostatnie odcinki to sami widzieliście, co było. Także zobaczmy, co kryje się pod szósteczką. I mamy 10 zł, także mamy zwrocik, ale bardzo fajnie, że po prostu ta zdrapeczka nam się zwróciła. Literki kontrolne powinny być DDD. No i mamy, także wszystko się tutaj nam zgadza, także bardzo fajnie. Także już mamy tutaj 11 zł z 13, także malutki minusik. Teraz zobaczmy, jak spiszą się zdrapki belgijskie.
Także zaczniemy sobie od tej zdrapki. Tutaj oczywiście mamy nasz wygrywający numer, mamy ósemkę i szukamy. Mamy dziewiątkę, dwójeczkę i jedynkę, także tutaj niestety pusto. Do wygrania było 10 euro. Szukamy w drugiej grze teraz. Tutaj szukamy czwóreczki. Mamy szóstkę, piątkę i trójkę, także niestety tutaj tym razem nie udało się wygrać. Do wygrania było 140 euro, także niestety tutaj pusto. I teraz przechodzimy do naszej szczęśliwej gwiazdy. Zobaczymy, czy ta gwiazda będzie szczęśliwa. Tutaj oczywiście szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak monety, kartę i portfel, także tutaj niestety pusto. Gra numer 2 mamy świnkę, portfel i banknoty. Gra numer 3 mamy monety, banknoty i banknoty. Gra numer 4 mamy monety, monety i monety. Także mamy tutaj wygraną już. Z tego co pamiętam, to chyba to jest 3 euro, tak? Tak. Mamy trójeczkę. Oczywiście wygrane się mogą nam sumować, także może jeszcze tutaj coś wygramy. Mamy monety, banknoty i banknoty i ostatnia gra. Mamy plik, portfel i portfel. Jeszcze mamy bonusik, ale podejrzewam, że tutaj worka nie znajdziemy, bo 33 euro wygrać nie możemy. Za woreczek jest 30 euro. Także mamy tutaj trójeczkę. Bardzo fajnie ta zdrapeczka nam się zwróciła. Także myślę, że dzisiejszy wynik jest w miarę ok. Teraz sobie przejdziemy do podsumowania. Także już jestem z powrotem. Tutaj widzimy wszystkie zdrapki, które były drapane na odcinku. Także jeśli chodzi o zdrapki polskie, to o wiele lepiej się spisały niż zdrapki belgijskie. Tutaj wygraliśmy 10 zł, złotówkę w lotku. Ta zdrapeczka niestety przegrana, także mamy 11 zł z 13, tylko 2 zł na minusie, także taki minusik to jak nie minus. Jeśli chodzi o zdrapki belgijskie, to tutaj z 5 euro udało się wygrać 3 euro w tej zdrapeczce, także minus 2 euro, także minus 2 zł, minus 2 euro, także myślę, że ok. Także osoby biorące udział w konkursie mogą sobie dzisiaj zanotować, że po stronie polskiej, w zdrapkach polskich udało się wygrać 11 zł. Także na dzisiaj to by było wszystko. Tutaj jeszcze na koniec pokażę, co tutaj mieliśmy w naszych kalendarzach. Także mamy dzisiaj wygrane, mamy słodkości, plus jeszcze taki kremik do rąk, świeczuszka. Także jest fajnie. No i cóż, widzimy się już jutro w 13 odcinku naszych Zdrapmasów, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Także wpadnijcie koniecznie zobaczyć, co jutrzejszy dzień nam przyniesie. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności o jakiej porze mnie oglądacie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!